Czterech typa patrzy na przypał, na żartym wzrokiem. Środek nocy, nikt już nie patrzy z okien. Przed ich nosem próbuje przejść pięćdziesięcioletni człowiek. Wyzwisko za wyzwiskiem leci. Groźnym głosem podbija jeden, chce wyciągnąć od typa szlugę. Nawiązując z nim kontakt, chwyta za kieszeń w bluzie, dołącza do nich trzech pozostałych, mówią: chodź do bramy z gry, to zapali z nami. Nagle zrobiło się ciszej znacznie, bo daj wszystko, co masz, to nie dostaniesz pierdol, typek się nie daje, mówi: chodź któryś ze mną tam, zawalczymy o to, co w kieszeniach mam, sam na sam walczyć będzie ten ziom. Śliny nie ma w gębie, stają na wprost siebie, podnosi rękę, typek już na glebie, dobiegł trzech, leją czym pod ręką, zioma zabrali go zmasakrowanego karetką pogotowia.